Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Mówiłem, że może nakręcę odcinek podsumowujący 6 lat z Mazdą CX-3. Przeczytałem komentarz kogoś tam, że chętnie obejrzę taki odcinek. No więc jest z nami 6 lat, 64 tysiące przebiegu. Są pewnie stali widzowie tutaj na kanale, którzy to oglądają, są też pewnie nowi. Nie wiem, od czego zacząć, od plusów czy minusów, coś tu sobie wypisałem. Filmik pewnie będzie chaotyczny. Fix nigdy nie ma scenariusza. Dlaczego kupiłem Mazdę? Bo mi się po prostu zawsze podobała. Chodzi mi ta CX-3, mała, zgrabna, a szukałem auta dla żony. Żona wcześniej jeździła Peugeotem 107, żółtym, był na kanale kiedyś tam nieraz. Ale Peugeotik to był naprawdę, to jest tak zwane trojaczki, tak? Czyli mamy Toyotę Aygo, Peugeota 107 i Citroena C1. Był bardzo mały, silnik 1.0, 3 cylindry, wszystko od Toyoty, wszystko od Toyoty, dlatego się nie psuł. Kompletnie się nie psuł, tam chyba nie było żadnej awarii, żadnej. Sprzedawałem go, jak miał 10 lat, dobrze pamiętam, już nie pamiętam. Miał chyba 104 tysiące przebiegu i żadnej awarii, no ale wszystko właśnie od Toyoty. Natomiast problem miałem taki, że był po prostu malutki, czyli moim zdaniem niebezpieczny. W międzyczasie, jak był ten Peugeotik, kolega miał wypadek Fiatem Sieną, gościu mu zapakował w dupę. Tam tylna szyba praktycznie była na tylnych siedzeniach, bardzo krótki bagażnik, więc przy takim wypadku od tyłu dzieci, no to nie wiem, głowa chyba na tej szybie rozwalonej. Pomyślałem, że po prostu trzeba kupić coś bezpieczniejszego. Ale nie za dużego, więc CX-3 wydawało mi się idealna pod tym względem. Większa, zgrabna, no i nowoczesne auto już bezpieczne. A poza tym żonie się podobało. Cały zakup był troszeczkę niespodzianką, to wam też nagrywałem. Ona wiedziała, że coś będę kupował, ale do końca nie wiedziała. Pojechaliśmy do Mazdy niby oglądać kolory, a tak naprawdę ona już była zamówiona, bo też wiedziałem, że chyba chciała niebieską. Także weszliśmy do salonu, ona mówi, że chciałaby taką, no i wręczyliśmy jej kluczyki. No taka to była niespodzianka fixa. No i teraz pytanie, czy kupiłbym to jeszcze raz. Wiecie, jak to jest, człowiek zaczyna od podstawowej wersji, no i zaczyna dokupywać. No to by się przydało, to by się przydało. Na pewno chciałem czujniki parkowania z tyłu i z przodu. A z przodu czujniki miała chyba tylko wersja najwyższa. Więc już pomyślałem, kurde, no pasuje brać tą najwyższą, a różnica w cenie była chyba 30 tysięcy. Bo one chyba startowały od 60 parę, a ta ostatecznie wyszła 92 tysiące złotych. Wtedy, w tych dobrych czasach przedcovidowych, wtedy chyba w ogóle się COVID zaczynał, 2019 rok. No, tak czy siak, to i tak była kupa pieniędzy.
Jedyna rzecz, która mnie jeszcze kusiła, to dokupić Matrixy, ale nie można było kupić po prostu samych Matrixów, tylko trzeba było brać pakiet safety i przy okazji były te radary, nie radary. Tu na przykład widzicie, jest dziura. Po tym poznamy, że Mazda ma radar i wszystkie te systemy, czyli jakie to były te radary, że po prostu auto się zatrzyma przed jakąś tam przeszkodą samo i jeszcze tempomat adaptacyjny chyba był w tym radarze, z tego co pamiętam. Jak mamy radar, to to jest płaskie. A jak widzicie dziurę, że palce tu wsadzicie, no to Mazda na pewno tego nie ma. No i w tym pakiecie właśnie były Matrixy, wszystkie te systemy i jeszcze radio Bose. W sumie to chyba nie było aż tak drogie, bo 6000 dopłaty, jeśli dobrze pamiętam, a dostawaliśmy kupę właśnie z tymi tempomatami i tak dalej. No ale ona się już zbliżała do 100 tysięcy cenowo i stwierdziłem, nie, nie, ja tak naprawdę planowałem dać właśnie 60-70 tysięcy, te 90 to i tak była już gruba przesada, no ale w końcu stwierdziłem, że zrobię taki prezent żonie na 20. rocznicę ślubu. No i myślę, że był to trafiony prezent, to znaczy ona się bardzo ucieszyła. No ale pytanie, czy bym to kupił, czy nie kupił? Słuchajcie, nie wiem. To znaczy ja jestem z tego auta bardzo zadowolony. Tylko kosztowała 92 tysiące, a mój tata 2 lata później kupił Dacia Sandero z gazem za 60 coś. I sobie myślę, kurde, on wziął też full wypas. No ale wiadomo, jest to Dacia. I sobie tak pomyślałem, kurde, 30 tysięcy w kieszeni. Ta Dacia mojego taty jest bezawaryjna cały czas też. I jest 30 tysięcy w kieszeni. A Mazda była przewidziana właśnie dla żony na taką jazdę wokół komina, na którą Dacia by się doskonale też, w której Dacia by się też doskonale sprawdziła i no i właśnie po taniości, no bo na gazie. Z tym, że nie będzie na pewno nie będzie takiej frajdy jak z jazdy jak to Mazdą, bo to dla mnie to jest mały gokart. Kto się nie przejedzie tym autem, a jechały nią 3 osoby, trzech moich kolegów i każdy powiedział, kurde, ile tu jest koni? Generalnie każdy był zdziwiony, że ona tak ciągnie. Ja mówię, tu jest tylko 120 koni. No ale były też wersje 150-konne, tak naprawdę to jest wszystko to samo, także jakaś tam kastracja pewnie software'u i tyle. I tam chyba tylko pół sekundy różnicy w przyspieszeniu do 100 między tymi wersjami. Także tu jest 120, a tak naprawdę bliżej pewnie 150, to znaczy mniej więcej to samo. Zresztą ludzie chyba jeździli tymi Mazdami na hamownię i zawsze wychodziło, oglądałem jakiś taki filmik, że wychodzi, czy na forum o tym czytałem, że ludziom wychodziło zawsze ponad 130 koni.
Moim zdaniem to auto naprawdę sprawuje się rewelacyjnie w takiej jeździe właśnie miejskiej. Można się pobawić na drodze. Ja nie jeżdżę jak wariat, jak wiecie, ale czasami bywały takie sytuacje, że gdzieś się bardzo spieszyłem, no to można naprawdę między autami śmigać, czego oczywiście nie polecam, ale jest to możliwe tym samochodem. Tu jest 9 sekund do stówy, chyba 9,1 i to jest bardzo dobry wynik. Honda ma 10 sekund, ktoś powie sekunda różnicy, ale mimo wszystko to jest, słuchajcie, przepaść, bo Honda, żeby jechała, to trzeba po prostu kręcić. Pewnie tu jest te 10 sekund, ale to jest czerwone pole na każdym biegu. Natomiast tutaj nie trzeba kręcić w ogóle do czerwonego pola i ona fajnie ciągnie, co najmniej jakby miała turbo. Ale ktoś pisał właśnie w komentarzu, ja tego nigdy nie sprawdzałem, że ona ma właśnie dosyć nisko moment obrotowy dostępny, stąd ta przyjemność z jazdy. Także cały czas nie wiem, czy bym to kupił drugi raz, właśnie z uwagi na te chore pieniądze. Czy po prostu dzisiaj bym nie kupił Dacii Sandero na gazie. Co do awarii, przez te 6 lat i 64 tysiące, jak była nowiutka, miała chyba miesiąc czy dwa, strasznie stukał przód przy zjeździe z krawężników. Pojechałem, najpierw dokręcali tutaj górne mocowania. Ja od razu wiedziałem, że to nie pomoże, no ale oni twierdzili, że może pomoże. Wróciłem od razu do salonu, mówię, panowie, dalej stuka, no i w końcu zamówili górne mocowania. Z tego co pamiętam, nowe wsadzili, natomiast na sprężyny nakładali takie po prostu nakładki gumowe, żeby one nie stukały, bo okazuje się, że właśnie stukają te sprężyny, jak dochodzą do górnego mocowania. Nagrywałem odcinek na ten temat, jak znajdę, to podlinkuję. No i potem układ kierowniczy, kierownica tak troszeczkę, może nie szarpała, ale nie był to taki ruch swobodny momentami. No i wymienili mi całą kolumnę kierownicy. Dziś już nie wymieniają, dzisiaj smarują. Czyli jak widać, to nie był żaden większy problem, po prostu kwestia smaru. No i ostatnio, jak wiecie, urwały się osłony amortyzatorów i one są wymienione. W międzyczasie był też wymieniony akumulator, teraz po 6 latach, no ale pewnie dlatego, że przeżył dwukrotne, bardzo głębokie rozładowanie. Raz żona zostawiła na światłach, chyba pozycyjnych, a raz zostawiła, nie wiem co ona to robiła, na awaryjnych. Znaczy wyciągała pewnie telefon i obok jest przycisk, musiała włączyć, ale żona nie słyszała, przecież to tak pika ładnie sobie, tak? No cóż, nie słyszała. No i awaryjki sobie chodziły przez całą noc i też rozładowały akumulator.
Z rzeczy eksploatacyjnych, oprócz tego akumulatora, wymieniane przednie okładziny i tyle. No dobrze, przejdźmy teraz do minusów. Ja generalnie wypisałem sobie trzy minusy. Pierwszy minus to auto bardzo ciasne z tyłu. Fotel jest ustawiony pode mnie. Ja mam 1,76 m. No i został tu palec, może dwa palce. Ciasny. Drugi minus, auto głośne, można by rzec bardzo głośne. I to tak naprawdę jest Mazda 2 na sterydach, czyli taki podstawowy model. Ale jak kolega kupił Mazdę 6 na pełnym wypasie, 2,5 i tak dalej, automat, cuda, skóry. I jak się przejechałem tą Mazdą, ona też jest strasznie głośna. Także jestem generalnie zdumiony. Tutaj to można jeszcze wybaczyć, ale w takiej szóstce słabo bym rzekł. I trzeci minus dla mnie to klimatyzacja. Ja już narzekałem, niektórzy pisali, że oni nie mają żadnego problemu. Natomiast jaki ja mam problem? No ja mam taki problem, że ja nie nastawiam kierunku na auto. No bo jak jest upał i damy auto, to on po prostu tutaj wieje prosto w twarz, czyli kierunek tylko tutaj z deski. A ja tego nienawidzę, jak mi dmucha zimne na twarz. Mam też problem z nerwem trójdzielnym, czy jak on się nazywa. Ja po prostu nie mogę mieć zimnego powietrza kierowanego na twarz. W związku z tym, tak jak i w Hondzie jeżdżę, ja zawsze jeżdżę tak. Czyli w szybę i nogi. I wtedy, słuchajcie, ta klimatyzacja jest niewydolna. Nastawiam minimum, dmuchawa na maksa i dalej gorąco. Wszyscy narzekają i tak dalej. Tato, zwiększ tą dmuchawę. Ja mówię, nie da się. To oni mówią, to pójść na auto. Ja mówię, że nie puszczę, bo mi nie będzie dmuchało w twarz. I dokładnie tak samo jeżdżę Hondą. Tylko w Hondzie, słuchajcie, wystarczy no taki minimum z minimum, no powiedzmy połowa maksymalnie w mega upałach. W mega upałach. I w aucie jest przyjemnie, chłodnie. Także w Hondzie ten układ jest dużo bardziej wydajny. Tak jak mówię, jeżeli ktoś jeździ na auto i lubi, jak mu dmucha w twarz, to pewnie sobie nastawi dmuchawę, siłę na auto, kierunek na auto i wszystko gra. Mnie to osobiście nie odpowiada. No to przechodzimy do plusów. Tak jak mówiłem, autem się jeździ bardzo przyjemnie, bardzo zrywne i bardzo niskie spalanie. Tutaj mamy silnik dwulitrowy i to już pokazywałem dziesiątki razy. Ta Mazda spala, tak jak żona jeździ, 7,5 litra tylko w jeździe miejskiej. I to nawet teraz, jak jest ta budowa obwodnicy, średnia prędkość jej spada do tam 22, no bo w Hondzie to ja mam 18.
22-23 km na godzinę i ona ma cały czas 7,5, no powiedzmy 7,6, 7,7. W zimie, w mrozy pali powiedzmy 8, no i też w gigantycznych upałach, jak trzeba właśnie klimę puścić na maksa, też w takiej jeździe miejskiej potrafi spalić 8. Ale nawet jakby paliła 8 zawsze, to i tak uważam, jest to małe, małe spalanie jak na jazdę miejską. Aha, zapomniałem wspomnieć jeszcze o jednym minusie. Strasznie mnie to, słuchajcie, drażni. Wyjątkowo mnie to drażni. Że odsuwanie szyby automatyczne, ubrudziłem się gdzieś, jest tylko na tej szybie kierowcy. Czyli bardzo często wracamy skądś, szyby są otwarte. Ja wyłączę już zapłon. Czyli teraz na włączonym zapłonie wszystko chodzi. Powiedzmy, że są szybki uchylone. Przyjeżdżamy, wyłączam zapłon i koniec. W tym momencie, słuchajcie, mimo że jest kierowca auto, nie ma już prądu nawet na szybie kierowcy. W Hondzie jeszcze jest, tam parę minut. A co dopiero na tych innych. I teraz jak byłby zwykły zapłon, to by człowiek wsadził kluczyk, przekręcił dosłownie w sekundę, podciągnął i wyłączył w drugą sekundę. A tutaj słuchajcie, ile to trwa. Trzeba włączyć, poczekać jeszcze raz, dociągnąć i wyłączyć. To po prostu mnie denerwuje. Uważam, że szyby powinny być w automacie wszystkie, zwłaszcza że to jest full wersja. A przede wszystkim to jest też skandal, że nie ma właśnie prądu na tej jednej szybie po wyłączeniu zapłonu. No i co tu jeszcze będziemy mieć ciekawego z plusów? Bardzo przyjemny układ kierowniczy, bardzo responsywny. Jest dla mnie idealny. Kręcenie tą kierownicą, wchodzenie w zakręty jest po prostu tak, jak kierowca sobie tego życzy. Czego nie mogę powiedzieć o Hondzie. No, szalenie responsywny jest ten układ kierowniczy. Jedziemy autostradą szybko, po prostu czujemy co, czy auto w ogóle czuje, co chcemy robić z tym autem. Honda to tak powiedzmy troszeczkę buja, bym powiedział, a tutaj jest tak sztywno, responsywnie. Tak jak sobie kierowca tego życzy. Znakomita praca skrzyni biegów. Tu się nie można pomylić, zawsze wchodzi ten bieg, co trzeba i wchodzi to wszystko bardzo przyjemnie, czego też nie mogę powiedzieć o Hondzie.
Kolejny plus, znakomite hamulce, czego nie mogę powiedzieć o Hondzie. Tutaj po prostu żyleta luks. Naprawdę złego słowa nie powiem. Muszę pochwalić też światła, mimo że nie Matrixy. Na początku narzekałem, bo one po prostu za nisko świeciły. Ale potem podniosłem te światła, poprosiłem gościa na pierwszym przeglądzie. Także w sumie 2 lata się męczyłem, no bo na pierwszym przeglądzie poprosiłem gościa o podniesienie świateł i teraz jest bardzo dobrze. Nawet podniósł troszeczkę za dużo, ja potem je poprosiłem go jeszcze raz, pojechałem, żeby je troszeczkę zniżył, no bo kierowcy mi mrugali, że ich oślepiam. Ja zgłaszałem to w ASO na pierwszym przeglądzie, ale powiedzieli, że nie mogą, że wszystko musi być w granicach normy i tak dalej. Po czym jak ja pojechałem do gościa na stację diagnostyczną, on powiedział, że one ewidentnie świecą za nisko. Więc nie, że on przekroczył jakieś normy podnosząc je, tylko mówił, że po prostu były ustawione fabrycznie za nisko. Co do jakości wnętrza, czy się wyciera, czy nie wyciera, nagrywałem odcinek na ten temat, nie będę się powtarzał, podlinkuję wam. Przypomniał mi się kolejny minus, czyli lakier na Mazdach. To auto, można by rzec, ma na drugie imię rysa. W Hondzie też są jakieś rysy i tak dalej, tylko tu jest rysa, jak już naprawdę ktoś czymś przejedzie. A tutaj, słuchajcie, oprzemy się, popatrzymy na ten lakier, już jest rysa. Ona ma, słuchajcie, tyle rys, że ja się już przyzwyczaiłem. Przykładowo prawdopodobnie tutaj ktoś się oparł. Nie wiem, być może nawet ja. I takie mamy ryski. No generalnie rysa na rysie.
Ja wam mówiłem, że Mazda nie będzie sprzedawana, będzie z nami do końca. Ktoś też pisał mi w komentarzu, moja Mazda też zostaje do końca, jej lub mojego. No i w naszym przypadku będzie to samo. Także jak była nowiutka, czy też świeża, no to każda rysa bolała. W tym momencie już mam to gdzieś, powiem szczerze. Mazda stała się takim wołem roboczym. Tu z tej strony na drzwiach też gdzie nie popatrzę, to rysa. No i tutaj też odkleja się taki element. Nie wiem, po co to w ogóle jest, jak to jest plastik. Po co to przyklejają? No i to się odkleja z obydwu stron. Z tej i z tej. Moim zdaniem kompletnie to jest niepotrzebne. Żeby kamyczki nie obijały tutaj tego plastiku. No i jeszcze co do jakości Mazdy, te plastiki, słuchajcie, są niesamowicie prymitywne i źle dopasowane. Tu wszystko odstaje. To wam kiedyś porównywałem z Hondą. Tutaj to wszystko jest spasowane dużo lepiej. Zaczynają mi się trochę odbarwiać te plastiki. W Hondzie, no ale Honda ma lat 12. Też jakaś rysa. Ale tutaj jest to wszystko ładnie spasowane. Tu nic nie odstaje. I mojego zdania póki co cały czas nie zmieniam. Honda przebija jakością pod każdym względem. Pod każdym względem Honda przebija jakością Mazdę. Gdzie nie popatrzeć, każdy plastik, nie plastik. Natomiast Mazdą po prostu jeździ się dużo, dużo przyjemniej. Ostatnio pojechałem w trasę w góry Mazdą. Zostałem oczywiście wyśmiany w komentarzu przez kogoś, że jestem centuś, nie pojechałem Hondą, bo by spaliła litr więcej. Myślę, żeby spaliła 1,5 litra więcej, może nawet 2. Ale odpisałem tam osobie, że pojechałem, bo to była w miarę krótka trasa, tak jak do Chorwacji, to bym w życiu nie jechał Mazdą. To była w miarę krótka jazda, 100 km, tam 105 km i tym autem po prostu jedzie się przyjemniej. A jechaliśmy w 5 osób, więc Honda w 5 osób tym bardziej by zamulała.
A ja po prostu sobie lubię jeździć Mazdą, no to pojechałem Mazdą. Na tej trasie, co jedziemy w góry, są w dwóch miejscach takie serpentyny pod bardzo mocne wzniesienie i Mazda nie zdycha, w żaden sposób nie zdycha. 5 osób i ona ciągnie. W razie czego oczywiście redukcja na 2 i ona przyjemnie ciągnie. Honda oczywiście nie żeby zdychała, tylko żeby ona fajnie ciągnęła, no to czerwone pole i huk w kabinie. Pytacie w komentarzach, kiedy wymiana Hondy. Nie ma na razie takiego planu. Ona się bardzo dobrze sprawuje. Totalnie bezawaryjna, bez rudej, więc szkoda byłoby tego auta. A poza tym tak sobie myślę, co bym kupił, słuchajcie, no przy tych szalonych cenach. Tam pisaliśmy ostatnio w komentarzach, że ta nowa CX-5 wydaje się, że będzie naprawdę fajnym autem i w dobrych pieniądzach. Ona ma się zaczynać od 100-400 tysiącach, oczywiście jakiś tam pewnie totalny golas, ale za 155 to już będzie naprawdę taka fajna wersja, która będzie miała w wyposażeniu dużo więcej niż ta Honda ma. Czyli powiedzmy daje, nie wiem, 155 tysięcy za taką CX-5. Pojemne, duże auto, chyba nawet będzie większa niż ta moja CR-V-ka. Tylko słuchajcie, zniechęca mnie właśnie choćby ten lakier. Ten lakier mnie tak denerwuje, rysujący się. Honda naprawdę nie ma tyle rys. Oczywiście są jakieś takie rysy, gdzie po prostu ktoś już na bezczelniaka otarł mi samochód. Ale generalnie tu nie ma tyle rys. Auto ma 12 lat, co ta sześcioletnia Mazda. Także nawet jakbym miał budżet, to byłby ciężki orzech do zgryzienia. Taka CX-5 za powiedzmy 155 tysięcy, a CR-V nowa 200 chyba, nie wiem, 10 tysięcy, czy nawet 220 tysięcy. Co prawda tu już jest hybryda, nie? Ale mimo wszystko auto tej samej wielkości, okej, będzie mniej paliła taka hybrydka, ale jaka różnica? Że jakby była Mazda za 150, czy tam 160, a tutaj 220, no to mamy 60 tysięcy różnicy, no to ile mamy paliwa za 60 tysięcy? W życiu bym tego nie wyjeździł z moimi przebiegami. Albo się skończy na jakimś Chinolu i problem z głowy. MG, ten większy to jest HS, tak? HS w hybrydzie podobno będzie robił ogromne, ogromne zamieszanie na rynku. Zobaczymy. I jego mamy za ile? Za 140? Dzięki. Trzymajcie się.